Każdego nabywa.
Mówisz, że jeszcze mogę zostać youtuberem? Cześć, nazywam się Kasia Puchalska i z solistami jestem związana na stałe. Na co dzień pracuję w solistowym biurze, gdzie zajmuję się obsługą klienta i wszystkim, co związane z uczestnikami naszych wypraw. A z wykształcenia jestem indologiem i wszystko, co związane z Indiami, stanowi obiekt moich zainteresowań. Moją największą pasją jest jazda konna i oczywiście podróże, dlatego marzy mi się długa wyprawa konna przez Kirgistan albo przez Mongolię i na pewno to wkrótce zrobię. Moim ukochanym kierunkiem na pewno są Indie, gdzie mieszkałam przez rok i tęsknię za tym miejscem, odkąd stamtąd wyjechałam, dlatego na pewno w, kiedyś w przyszłości postawię sobie chatkę gdzieś w głębokich Himalajach. I na pewno Norwegia i Islandia, bo kocham północne krajobrazy i klimat północy mnie po prostu urzeka. Na wyprawach ze mną na pewno możecie się spodziewać, że nie raz zboczymy ze ścieżek uczęszczanych przez turystów, bo to, co kocham w podróży najbardziej, to po prostu się czasami zgubić i poszwendać się szlakami lokalsów i zawsze wtedy spotyka mnie jakaś miła niespodzianka. Dlatego zapraszam na wyprawy ze mną, na pewno nie będziemy się nudzić. Cześć!